Poszłyśmy grać wtedy w bingo z siostrami od Marii Panny, a kiedy wróciłam do zakonu, zastałam moje cztery siostrzyczki z głowami w zupie. Ech, no i jest problem. Siostry są w lodówce. Muszę jakoś zorganizować pochówek, a żaden bank nie chce mi już dać pieniędzy, e, dlatego że w katakumbach urządziłam klasztorne spa i kupiłam kino domowe w cztery D. No i przyszłam tutaj prosić. Jakiś czas temu poczyniłyśmy przygotowania do dzisiejszego show. Na imię mam Haneczka, każdy o tym wie i że ze mnie cud dzieweczka, wszyscy cieszą się. Pożartować i figlować każdy może, lecz kiedy jestem sam na sam. Uuu! Zaraz, zaraz, poczekajcie. No to już może zacznę śpiewać. Ja jestem gwiazdą, ja jestem gwiazdą, ludzi poezją i fantazją. Chcę wzbudzać miłość, podziw, zazdrość. Ja chcę być gwiazdą, ja chcę być gwiazdą.